Stacja centralna Grupy Karkonoskiej GOPR w Jeleniej Górze nie tylko wyładniała, ale także została unowocześniona.
W ramach tej termomodernizacji została kompleksowo ocieplona stacja, wymieniona stolarka okienna, zmodernizowana cała także infrastruktura, jeżeli chodzi o ogrzewanie. Mamy nową kotłownię, pompę ciepła, fotowoltaikę.
Szczególnie widać to w dyżurce.
Przede wszystkim przestrzeń duża, co pozwala na jakieś poruszanie się. Dostęp do map, do komputera też jest wygodniejszy, nie trzeba kręcić głową na boki, żeby to wszystko ogarnąć tak, jak było przedtem.
Termomodernizacja obiektu, a także remont kosztowało blisko 3 miliony złotych.
Gdy wszedłem tu pierwszy raz, to nie poznałem tego miejsca, bo zmieniło się bardzo dużo i myślę, że to istotnie wpłynie na jakość i komfort naszego funkcjonowania tutaj w stacji.
W tym roku rozpocząć ma się także remont stacji w Szklarskiej Porębie.
W tegorocznym budżecie zapisane jest 3 miliony na powstanie placówki GOPR-u w Szklarskiej Porębie. Bardzo dbamy o to, żeby Dolnoślązacy mieli to poczucie bezpieczeństwa.
Kolejne prace planowane są w Świeradowie Zdroju.
Jest to budynek już dość leciwy, stary, który nie spełnia żadnych standardów, jeżeli chodzi o przyjmowanie poszkodowanych. Nie mamy tam nawet podstawowego ambulatorium.
W tym roku Karkonoska Grupa GOPR planuje także wymianę wysłużonych kładów oraz samochodu terenowego. Zainteresowanie pracą ratowniczą jest z roku na rok coraz większe.
W zeszłym roku do egzaminu stanęło 47 osób. Fizycznie przyjęliśmy 18 kandydatów i kandydatek, bo mamy też kobiety, które rozpoczęły staż. W tym roku podań mieliśmy 23, 21 osób stawiło się na egzaminach i przyjęliśmy 14 osób.
Staż kandydacki trwa od 2 do 5 lat. Rozpoczyna się od szkolenia sprawnościowego, dyspozytorskiego oraz kwalifikowanej pierwszej pomocy.
W ciągu najbliższego roku będą mieli w okolicach 12 szkoleń technicznych. Każde będzie zahaczało o weekend. Są to szkolenia od 2 do 4 dni.
Od początku roku do końca marca ratownicy mieli ponad 100 interwencji. Najczęściej były to urazy kończyn dolnych.
Miały miejsce również poważne zdarzenia. Były dwa wypadki śmiertelne. Mieliśmy wiele wypadków wielonarządowych.
Karkonoska Grupa GOPR swoim zasięgiem obejmuje nie tylko Karkonosze, ale także Rudawy Janowickie, Góry Kaczawskie i Izerskie.